Witam Was, moi drodzy parafianie, w kolejnym odcineczku na kanale JAGO Vlog. Dzisiaj, tak jak macie w tytule, przedstawię Wam całą historię o mojej byłej. Zapraszam do oglądania. Moją byłą Yamaszkę DT 80 na Polini każdy zna, była już na niejednym filmie. No i co w związku z tym? Z racji tego, że dostaję strasznie dużo pytań na temat, co tam było, jak to wszystko wyglądało. Pytacie mnie okleinę, części, silnik i tak dalej. Jest tego multum. Tak więc postanowiłem stworzyć ten wspaniały odcineczek w tej wspaniałej czapce reniferowatej. Jakoś tak. <laughs> No i co? Wrzucam tutaj parę wstawek, parę zdjęć, jak to wszystko wyglądało, mniej więcej, żeby to fajnie wyglądało. No więc cóż, zaczniemy od tej kwestii, której chyba za bardzo nie znacie, bo film ten był 28 sierpnia 2017 roku, link też tu na górze. W prezentacji tam w opisie była cała, wiecie, cały opis silnika. No ale kurde, kanał się rozwinął, przybyło nam od tamtej pory jakieś 5000. <laughs> No i robimy ten odcineczek. Tak więc cóż, moi drodzy, posłużę się telefonem. Kwestia silnika. Co cóż, cylinder, jak dobrze wiecie, był to Polini 80 z tłokiem Barkit. Czyli myślę, że fajny secik do takiego sprzęta i naprawdę jestem zadowolony, bo to chodziło tyle czasu i nigdy się z tym kompletnie nic nie działo. Tak więc, no co, cylinder mogę Wam z pełnym sumieniem ja i Simson polecić. Naprawdę, polecam Wam. Co dalej? Teraz polecimy sobie z resztą gratów. Moi drodzy, gaźnik to jest bardzo istotną kwestią. Było to około 26 mm. Trochę duży, bo na przykład w silniku mam 21 mm, a Recci jakoś tak. <laughs> No i kurde, ładnie to chodziło, fajnie to było wyregulowane i było naprawdę ładnie się kręciło. I no i co no. No na temat gaźnika, no fajny był jakościowo i ja nim przejeździłem pół roku i naprawdę nigdy się nic z nią nie podziało takiego, żebym potem chodził i płakał, co nie? Co dalej? Sprzęgło to było Top Kevlar. Mogę osobiście polecić, nie jest jakaś może najwyższa półka, ale było w porządeczku. Króciec i zawór wydechowy to było Italkit, czyli taka półka, myślę, taka git jakościowo, moim zdaniem. Wydech, czyli to, co brzmiało pięknie.
Było to BRK RK, BRK RK, taka nazwa. Wydeszek ten był piękny, fajnie brzmiał, nie jest on drogi, a dźwięk jest mega fajny. Ale co, no mój był troszeczkę taki zmordowany życiem, taki szary już, taki brzydki, ale no mimo wszystko ładnie to brzmiało. Lecimy dalej. Filtr, no to gąbka, no to tam wiecie, no tu nie ma co dużo mówić, co nie? Wał, o to też jest istotne, wał był Carenzi. Carenzi, Carenzio, Carenzi, ja nie wiem, jak to się wymawia tak fachowo, no ale Carenzi, Carenzi się pisze. No i co, też było spoko, wytrzymało wszystko. Łożyska to były Koto C3. Myślę, że jest to taka półeczka w porządku. Ja osobiście polecam, jeśli ktoś zastanawia nad łożyskami Koyo C3, Koto C3, tak. To osobiście polecam. Chłodnica tamta była zmieniona, bo ta oryginalna z DT była no troszeczkę niewydolna i była założona chłodnica z, proszę Państwa, Cagiwy 125. Cagiva to takie włoskie moto. Tak, od CT była założona, no i to fajnie działało. Rolgaz tam był krótki, co dawało fajniejsze i przyjemniejsze, wiecie, uczucie zjazdu, bo na przykład w Simku mam taki, a tam był taki. No i to był rolgaz Motorforce. Czyli nic drogiego, a dobrego. Kariery były spasowane pod cylinder, czyli no co tu dużo mówić. Kartery jak kartery. <laughs> Czyli ja mam wzmacniany w Simku, ale tam była seria, po prostu była ładnie spasowana. No i łożysko giełkowe było Carenzi. No i z takich grubszych rzeczy to tyle. Silnik tak wyglądał. I co, moi drodzy, brzmiało to przekozacko, wszystko fajnie chodziło.
Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Na temat plastików. Moi drodzy, plastiki naprawdę, przepraszam, ale nie pamiętam, z czego to były. Zawsze mi pod KTM podchodziły i tak dalej, ale nie był to KTM. Z tyłu lampa to była taka rowerowa zrobiona <laughs> i stopu nie było, to było źle zrobione. Z przodu lampa, właśnie dużo osób mówi, że jest plastron, nie ma lampy. Była lampa, była soczewka pod przednim błotnikiem. I dawało to szczerze radę w nocy, tak mi się wydaje. Co dalej? Cała rama, wahacz były piaskowo, tak, wypiaskowane i proszkowo pomalowane na czarny połysk. No, z czasem się taki zrobił taki półmat, ale no, to był czarny połysk w teorii. Obręcze również były wypiaskowane, zaciski AJP od hamulców, dźwignia sprzęgła, te tylnie mocowania dla pasażera, tylni ten trójkąt. To wszystko piaskowane i malowane w taki ciemny, czerwony połysk. I bardzo się ładnie trzymało, bo to było na myjniach, było darte tam karczerami i tak dalej. I nigdy mi z tego lakier nie schodził. Co dalej? Siedzenie było pikowane, takie czarne pikowane. Ono nie było drogie, tam kosztowało może z 80 zł. Nie był duży koszt, no bo ono nie było naciągnięte dobrze, to wiecie, tam było dużo wad, ale się prezentowało ogólnie w całości projektu bardzo ładnie. Kierunkowskazów, jak sami dobrze wiecie, mieć nie trzeba, co też dowiedzieliście się w tym odcineczku. Tak nam powiedział pan policjant. Co następnie? Lampa, moi drodzy, przepraszam, lusterko. Lusterko, moi drodzy, było to takie na takim jakby trytce, takie gówniane to, ale kurde, to coś tam było widać, powiem szczerze, że nie było złe. No i co? Taka była moja była. <laughs> Moi drodzy, ja go osobiście bardzo dobrze wspominam to moto. Mi się na tym przekozacko jeździło i przejeździłem pół roku na oleju, tak, tam, no mieszanka tam szła. Lałem 9,8 i do tego lałem i ponad truskawkowego, tego co zresztą leję do każdych moich motów 2T i Simka również. Chodziło to przepięknie i przez pół roku nigdy, ale to kompletnie nigdy się z tym nic nie wydarzyło. Więc uważam to za bardzo dobry wynik i osobiście ten secik był złożony przekozacko, wszystko było idealnie wyregulowane. No i co? Kurde, mam wiele bardzo fajnych wspomnień z tym moto. No i w sumie takie pierwsze moje supermoto na ulicy to było. Ja za niego zapłaciłem 5,5 tysiąca, jakby ktoś chciał wiedzieć, tak? 5,5 koła. Więc myślę, że no nie jest źle. A, i temat okleiny, bo to też pytacie. Okleina to nie była żadna projektowana z AG Graphics czy coś. To była po prostu zwykła okleina kupiona z neta i myślę, że gdzieś się właśnie uda znaleźć. Wpiszę sobie okleina Pimpstar albo okleina Kudłaty przez Q. Może coś znajdziecie, bo to było, nie była droga, a efekt był przekozacki. Tak więc cóż, moi drodzy, ten odcineczek nie jest za długi, on jest taki krótki, ale tematyczny. Chciałem to nagrać, żebyście wiedzieli, bo dostaję właśnie bardzo dużo zapytań o to, co tam się działo i tak dalej.
Tak więc teraz będę was odsyłał po prostu do tego odcineczka. <laughs> Więc cóż, zobaczyliśmy, jak to chodziło, troszkę sobie powspominaliśmy. Było mi bardzo miło, że mogłem to dla was nagrać. Miło mi, że wytrzymaliście do końca. No i cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już w niedzielę w następnym odcineczku. Pewnie z Simsonem będzie to już motovlog, mam nadzieję. Albo motocykle moich widzów, czas pokaże. Cóż, ja nie przedłużam, dziękuję za oglądanie. Widzimy się niebawem, siemaneczko, yo, ciao, ciao!